W gminie Piechowice realizowany jest program pod nazwą Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu. Jest on skierowany do osób mających problemy z dostępem do komputera i korzystaniem z internetu.
Przede wszystkim można otrzymać komputer i dostęp do internetu. Jest to w celach nauki, pomocy na przykład dla osób niepełnosprawnych. Będzie też szkolenie dla tych osób, które zostaną wybrane. No, zasadniczą taką pozytywną rzeczą jest to, że dostęp do internetu będzie finansowany przez pięć lat.
Programem ma zostać objętych trzydzieści rodzin. Do dziewiątego marca trwa nabór wniosków. Kto może ubiegać się o przyznanie komputera i łącza internetowego?
Są to osoby korzystające z pomocy społecznej, samotni rodzice, dzieci uczące się z do, bardzo dobrymi wynikami w nauce i osoby niepełnosprawne.
Miasto na zakup komputerów, oprogramowania, drukarek i pięcioletniego abonamentu na dostawę internetu przeznaczyło prawie trzysta tysięcy złotych.